Jeśli będziecie w Tuligłowach, koniecznie zajrzyjcie w to miejsce. To miejsce zwane okopem lub warownią, która powstała w XVII wieku, jako miejsce, które miało bronić przeciwko Tatarom. Warownia, czyli okop, powstała po roku 1624, czyli roku, w którym Tatarzy spustoszyli Tuligłowy. Inicjatorem budowy warowni był prawdopodobnie hrabia Marcin Krasicki, właściciel Tuligłów. Warownia jest zbudowana na planie kwadratu o wymiarach 73 na 73 metry. W roku 2009 na szczycie tego wzgórza, na szczycie warowni stanął drewniany krzyż. I od stóp tego krzyża możemy podziwiać piękne widoki na tuligłowskie pola, które rozpościerają się właśnie z tego wzgórza. Okop, czyli warownię w Tuligłowach znajdziecie bardzo łatwo dzięki tablicom ustawionym w 2016 roku przez Koło Miłośników Tuligłów i Stowarzyszenie na Rzecz Rozwoju Tuligłów.